A więc tak, wczoraj na kanałach streamingowych Blizzarda odbyła się transmisja Warcraft Direct, czyli takiego jakby BlizzConu online z okazji trzydziestolecia uniwersum. Ogłoszono mnóstwo rzeczy, na które jestem bardzo pozytywnie nastawiony, no i cóż, nie będę przedłużał, tylko przejdźmy do tego, co szykuje dla nas Blizzard w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zacznę na szybko jednak od innych gier niż World of Warcraft, a mianowicie w Hearthstone'ie będzie kolaboracja z uniwersum StarCrafta, gdzie zostały zapowiedziane trzy dodatki: Into the Emerald Dream, The Shrouded City oraz The Heroes of Time. Do mobilnej gry Warcraft Rumble pojawi się wiele nowości, jednak najważniejszą rzeczą względem tej gry jest dodanie jej do Battle kropka netu, co oznacza, że będzie można grać w Warcraft Rumble na komputerze, a beta testy wystartują już dziesiątego grudnia. Jeżeli jesteście fanami serii gier Warcrafta, to mam dla was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ Blizzard remasteruje wszystkie części: Warcraft jeden Orcs and Humans, Warcraft dwa Tides of the Darkness oraz Warcraft trzy Reforged. Tak, Warcraft trzy Reforged przejdzie takiego jakby remastera. Ogólnie będą tu usprawnienia wizualne i gra będzie łatwiejsza do ogarnięcia, jeżeli chodzi o dwie pierwsze części. Natomiast w Warcrafcie trzy pojawią się poprawki graficzne, gdzie będziecie mieli więcej detali. Stare budynki ze starej grafiki, jeżeli sobie taką ustawicie, będą dalej mieć ten taki nostalgiczny wygląd, ale będą bardziej w jakości H D. Takie bardziej przejrzyste będą te budynki. Będzie można sobie kustomizować jakieś wizualne aspekty gry, które możecie teraz zobaczyć na materiale. U I będzie ulepszony, no i odświeżą gry rankingowe. Cały pakiet zremasterowanych gier R T S z uniwersum Warcrafta będzie kosztować czterdzieści euro. No ale teraz przejdźmy do nowości samego World of Warcraft. Zaczynając od klasycznych wersji, to Blizzard powiedział o siódmej fazie Season of Discovery, gdzie pójdziemy na raid Naxxramas. Ale oprócz tego to pojawi się całkowicie nowy content, którego nie było w grze, jak całkowicie nowa instancja ze Scarlet Crusade, nowe przygody w Deadwind Pass, które pewne jest to, że zaprowadzą nas do krypt Karazhanu, które swoją drogą były też nam bardzo już od dawna zapowiadane. I tutaj pojawia się chyba kropka nad i, gdzie siódma faza Season of Discovery będzie raczej ostatnią fazą. Jednak zaczekajcie. Jak jest napisane, this will be the final content phase for Season of Discovery. Nie wiadomo więc, co się stanie z tym trybem. Czy pociągną to dalej na inne dodatki, czy zrobią fresh serwery Soda. Nie wiadomo, ale uspokoję was od razu, ponieważ Blizzard powiedział, że nie ma zamiaru porzucać Season of Discovery. Jednak wiadomo jest to, że pojawią się fresh serwery do Klasika. I to jeszcze w tym roku, bo dokładnie dwudziestego pierwszego listopada. Tak, będzie Classic Classic. Będzie klasyczna wersja Klasika, który będzie kolejnym progresywnym serwerem klasycznym, który będzie przebiegał przez dodatek The Burning Crusade, a później pewnie zahaczy o kolejne dodatki jak Wrath of the Lich King czy Cataclysm. Tak, jest to dokładnie odwzorowanie tych memów, że po Klasiku będzie Classic Classic, a po Klasiku Classic Classic będzie kolejny Classic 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 Classic. Jednak na chwilę obecną wiadomo, że chcą przejść raz jeszcze przez klasyczną wersję The Burning Crusade, jednak to dopiero we wczesnej fazie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Blizzard wypuszcza te nowe serwery klasyczne z, jak to powiedzieli, ogromnymi serwerami P V P, Normal P V E oraz Hardcore, co więc oznacza, że będzie można zagrać w takim trybie Hardcore na dodatku The Burning Crusade, co uważam, że jest naprawdę zajebistym ruchem. Na tych serwerach mają się pojawić tak zwane poprawki Quality of Life oraz odświeżony system P V P.
ze zdobywania honoru. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że G D K P, czyli tak zwane Gold Dragon Kill Points, gdzie ludzie kupują geary z rajdów za golda i inni gracze, którzy nazywają się, że tak to nazwę G D K P, zarabiają na tym w grze. No i tak się składa, że będzie to banowane na tych odświeżonych serwerach. Transferowanie postaci na te serwery nie będzie możliwe z wyjątkiem transferu postaci z hardcora na normalne serwery. No dobra, ale co z wersją gry, na której jest aktualnie Cataclysm Classic? Było to już wiadome od wielu miesięcy, jednak dzisiaj zostało to potwierdzone. Dzisiaj w sumie no wczoraj. Mists of Pandaria Classic będzie miało swój debiut w trakcie lata dwa tysiące dwudziestego piątego. Będziecie mogli więc przeżyć raz jeszcze lub doświadczyć po raz pierwszy początku Mists of Pandarii. Uważam, że to był naprawdę bardzo dobry dodatek, jednak co będzie dalej? No właśnie. Czy Warlords of Draenor Classic będzie miało rację bytu? Czy może to właśnie zapoczątkowanie całkowicie fresh serwerów z kolejnej odsłony Classica ma być zamknięciem Classica na Mists of Pandarii, a potem... No właśnie. A potem nie wiem co. Powtarzałem to już wiele razy na streamach i nie tylko, że Blizzard mógłby pociągnąć tego klasika do kolejnych dodatków powyżej Mists of Pandarii, lecz pod jednym warunkiem. Wydanie tych dodatków w wersji klasycznej jako takiego kontentu, którego nie dodali za czasów premiery danych dodatków. Wyobraźcie sobie Warlords of Draenor, jakby dodali content, który się ostatecznie nie pojawił, albo jakby Shadowlandsy były poprowadzone lepiej z patchami, regularnie i może wprowadziliby tak zwane what if, gdzie historia Shadowlandsów potoczyłaby się całkowicie inaczej. Jednak tu pojawia się kolejny problem, a mianowicie robienie z klasika takiego WoWa dwa zero. I kto wie, może Blizzard chce zrobić WoWa dwa zero, tylko nie będzie to jako oddzielny twór w całkowicie nowym uniwersum i nowej oprawie graficznej, tylko poprowadzenie klasika jako WoWa dwa zero na zasadzie what if, czyli co by było gdyby. I tu właśnie mówię o tym jednym problemie, gdzie część graczy byłaby zdenerwowana tym, że WoW dwa zero miałby coś, czego nie miałby ten oryginalny WoW. Nie chcę już wymyślać jakichś abstrakcyjnych scenariuszy, ale podzielcie się w komentarzu swoją opinią o całej tej klasikowej idei. A teraz przejdźmy do wisienki na torcie, czyli retail. Co nas czeka w The War Within i w przyszłych dodatkach? Na początku Ion Hazzikostas powiedział o nadchodzącym patchu jedenaście zero siedem, czyli o tym całym The Siren Isle oraz o powrocie eventu Plunderstorm. Wiadoma jest oficjalna data wypuszczenia patcha jedenaście zero siedem, a jest to osiemnastego grudzień w Europie. W Stanach będzie to siedemnastego grudnia. Ale nie będziemy tutaj rozmawiać o patchu jedenaście zero siedem, o tym zrobię oddzielny materiał. Więc zostaw suba, żeby nie zostać w tyle. Czeka nas pierwszy większy patch do dodatku The War Within jedenaście kropka jeden pod nazwą Undermine. D. Undermined. Wszystkie leaki i spekulacje okazały się prawdziwe, gdzie udamy się do podziemnego miasta goblinów Undermine. W tej lokacji będziemy mogli poznać nieco więcej kultury goblinów, co jest dla nich ważne, a wiadomo, że dla nich ważne jest Kaja Cola i hajs, mnóstwo hajsu, z jakimi problemami się tam zmagają oraz do czego są zdolni jako zgrane społeczeństwo. Doczekamy się potyczek warcraftowych mafii, czyli bujek goblińskich karteli Steamwheedle, Blackwater, Bilgewater oraz Venture Company, u których będziemy wbijać renown.
Ba, nawet staniemy przed wyborem, do którego kartelu będziemy chcieli dołączyć. Natkniemy się na dosyć ważne goblińskie osobistości jak Monte Gazlowe, Renzik the Chief, Baron Revilgaz, Marinoge Foger oraz wiele, wiele innych. Pojawi się nowa aktywność w World of Warcraft, jakim jest D R I V E, czyli World of Speed, gdzie będziemy mogli driftować po świecie Azeroth z soundtrackiem z Tokyo Drifta, naszym nowym mountem do poruszania się po ziemi. Nasza nowa fura będzie znacznie szybsza od dotychczas nam znanych ground mountów. Normalnie będą tam drogi, tory wyścigowe i normalni uczestnicy ruchu drogowego. Czy będzie można więc zrobić cosplay Haito? Jak się dobrze postaracie, to tak. Oraz dostaniemy nowe update'y do warbandów, gdzie były one zapowiadane na zeszłorocznym BlizzConie, gdzie będziemy mogli zmieniać tła warbandowego charakter screenu, no i w końcu zostanie to wprowadzone w tym patchu. Jest to więc patch poświęcony tylko i wyłącznie goblinom, który będzie też rozpoczęciem drugiego sezonu, gdzie dostaniemy nowy raid Liberation of Undermine. Raid ten będzie zawierał osiem bossów, gdzie na końcu zmierzymy się z Gallywixem. Tak, tym wrednym dupowłazem Sylwany. Pojawią się dwa nowe delwy, nowy dungeon Operation Floodgate, no i rzecz jasna nowa rotacja dungeonów Mythic Plus. Rotacja zawiera osiem dungeonów, gdzie znamy sześć z nich, jednak dwa pozostają tajemnicą. Ogólnie będą to dungeony z poprzednich dodatków, no ale nie wiadomo jeszcze z jakich i jakie dungeony. Niemniej jednak sześcioma znanymi dungeonami na drugi sezon będą cztery dungeony z The War Within, w sumie to pięć. Cinderbrew Meadery, Dark Flame Cleft, The Rookery oraz Priory of the Sacred Flame. No i tym piątym dungeonem będzie nowy dungeon Operation Floodgate. Wiadomo, że jak jest to patch o goblinach, to nie mogło zabraknąć dungeonu z Battle for Azeroth, a dokładniej The Motherlode. Oprócz nowości związanych z patchem jedenaście kropka jeden to zapowiedziano w patchu jedenaście jeden pięć nowy content pod nazwą Nightfall. Powrócimy do Horrific Visions, czyli tych oldgodowych wymiarów, gdzie widzieliśmy przejęte Azeroth przez Old Godów. Z racji tego, że będzie to w tym samym patchu, to pewnie będzie to przedstawienie przejęcia Azeroth w Horrific Visions przez Xal'atath. No i wisienka na torcie to Garrison dwa zero. Nie no, żartuję. Nie chodzi o Garrison, a długo wyczekiwany Player Housing. Po tylu latach proszenia, błagania, czekania, wreszcie otrzymamy Player Housing The World of Warcraft. Nie jest to jednak zapowiedziane na dodatek The War Within, a dopiero na kolejny, czyli Midnight. I a propos właśnie dodatku Midnight, to oficjalna zapowiedź i odsłonięcie kart z tego dodatku są przewidziane na okres pomiędzy latem a jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jednak jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, na którą zwrócili gracze. Tajemniczy kamień, który widnieje na roadmapie, który można odebrać na dwa jakby sposoby. Po pierwsze to zapowiedź Player Housingu i mniej więcej czasu jego wypuszczenia, ponieważ no spójrzcie sami, rysunek na kamieniu przypomina domek. Jednak druga wersja jest taka, że może jest to zapowiedź kolejnego remiksowego eventu, jak to było w przypadku Mists of Pandaria Remix. Dużo osób łudzi się o remix dodatku Legion, jednak nie wiadomo, czy to będzie to. Pod tym kamieniem widnieje część jakiejś mapy, której nie jestem w stanie rozpoznać i ludzie podkładają na przykład mapę Northrend, ponieważ pasuje kształtem do tego wzoru. A co jeżeli chodzi tutaj o Iridicrona? No bo jak widać jest to kamień, Iridikron to smok z jakby no z kamienia. Może chodzi jego tutaj o dalsze majsterkowanie przy szczątkach Galakronda. Pomysłów na stworzenie miliona teorii jest wiele, jednak to, co dokładnie kryje za sobą ten kamień, to dowiemy się od samego Blizzarda. Bliżej jego zapowiedzi. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym kamieniu i co według was to oznacza. A tak poza grą to Blizzard wypuścił nową nowelę pod tytułem Heartlands w pięciu częściach, która jest o Thrallu oraz Jane'ie. Znajdziecie je ogólnie na YouTubie, ale link ze wszystkimi częściami zostawiam wam w opisie, gdzie pod odcinkami macie wersję tekstową, a nie czytaną, jak chcecie ją sobie przeczytać. No i ogólnie tak więc prezentują się nowe rzeczy, które przedstawił Blizzard we wczorajszym Warcraft Direct. Sporo nowych rzeczy, sporo nowych spekulacji i teorii. Mam nadzieję, że takie podsumowanie wam się podobało, więc jeżeli tak, to walnijcie w suba i dajcie łapę do góry. Zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy. Trzymajcie się, hej!